Cześć kochani, witamy się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na dzień z nami. Fakt faktem, jest już godzina 11, my już nie śpimy od godziny 7:40, ale dopiero praktycznie nasz dzień się zaczął, więc pokażemy Wam, jak wygląda taki nasz zwyczajny dzień, bo nic takiego aż ciekawego nie będziemy robić. Czeka nas dzisiaj druga w życiu podróż Anastazji autobusem. Jedziemy dzisiaj do takiej malutkiej miejscowości, takiej wioseczki, <laughs> bo Sławek tam chodzi do dentysty i jedziemy po prostu trzymać kolejkę, więc pokażemy Wam coś z drogi z autobusu, na pewno tam się odezwiemy, potem znowu będziemy wracać tym autobusem, więc trochę się będzie dziać u nas, nie przejmujcie się, spodnie Sławka się suszą od ryb, może tak stanę, <laughs> a na stole jest Anastazji basen, bo już nie chciałam, żeby wczoraj mi po prostu go rozwaliła. Anastazja bawi się grzechotką. Ja zaraz trochę tu znowu poogarniam i zjemy sobie zupkę, wczorajszą pomidorówkę i tak po prostu będzie. Taki szybki obiadek. Ja mam dzisiaj na sobie nic ciekawego, bluzę, zaraz Wam pokażę, bluzę 4F-a, dżinsy i czarną koszulkę na ramionczkach, więc tak się prezentuje. Anastazja prezentuje się trochę lepiej, bo ma na sobie ubrany zestaw, takie baloniki, geterki, oczywiście wszystko, o, wszystko za duże, za luźne, w dupkę jeszcze włożę rękę. I do tego jest bluzeczka, no ale niestety muszę jej już zacząć to ubierać, bo po prostu ona mi tego wszystkiego nie wynosi, jak ja nie będę tego jej ubierać, bo to jest jej na długość dobre. Ale Anna, masz, to nie jedz tego, a w pasie po prostu jest za duże, więc staram się już kupywać takie ciaśniejsze rzeczy, no ale nie wszystko jest takie, żeby były długie nogawki, a ciasne w dupce. Co robisz? Pokaż wszystkim, co ty jesz. Gumkę od włosów, nie? Masz kota. Bzz, bzz, bzz. Gdzie masz kota? Pokaż wszystkim, gdzie masz kota. Tu, Maniunia. Uuu! No nic się nie stało. Siup zrobiłaś. Pokaż wszystkim, gdzie ma Anastazja kota. Bzz, bzz. Gdzie masz kota? Gdzie masz kota? Tu masz kota, nie? Jak Niunia pokazuje paluszkiem. Tu pokazujemy paluszkiem. Tu ma Anastazja Bryta. Tu ma Bryta. Więc tak.
I tyle. Ja was na chwilę sobie położę w zabawki, ale muszę sobie poprawić kitkę. I to będzie tak, że jedziemy o 12:45. Myślę, że jeszcze się autobus nie spóźni. O 12:45. Ble, ble, wszyscy robią ble, Anastazji. No brawo! Fuj, Niusia, ble. Jak chce, to niech sobie je. I tak, skończyłam, że jedziemy o 12. O 12:45, a po prostu zaczyna się przyjmowanie o 14:00, więc będziemy tam taką godzinkę na zewnątrz stały.
Niech ksiądz spróbuje.
I
Prawdę powiedziawszy, jego matura wisi na włosku.
o, Anastazja już się chowa, bo już jej za dużo razy mówię, że nie wolno. Ale sama ją po chwili wyjmuje, czyli nie aż takiej nie smakuje. I po prostu będziemy tam godzinkę czekały. Mam nadzieję, że będziemy pierwszy, że Sławek przyjedzie szybciej, to my szybciej po prostu pojedziemy do domu, bo nie będę chyba tam czekać, aż Sławek wyjdzie, bo bez sensu. Potem on i tak jedzie szybko, musi wracać do pracy, a my po prostu do domu autobusem. Więc tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy dzień. Nie wiem, czy wam... Dzień dobry! Dzień dobry! Mama tu chyba będzie nagrywać. Zostaw! Zostaw! Zostaw mamie. Zostaw. Tu ma mama. Nie wiem, czy pokazywałam wam ostatnio, co Anastazja dostała. Nie rób, bo mamę <laughs> przybliżasz. Niusia! Nie wolno! <laughs> Nie wolno mamy przybliżać. Nie wolno. Anastazja dostała ostatnio taki młotek od... Zostaw! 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 Nie wolno telefonów. Dosyć oglądałaś już bajek dziś. Zaraz ja was przybliżę. Niuśka, zostaw! Dostała taki młotek, który piszczy. Moje dziecko bierze was w obroty, więc mamy nowy nabytek, młot pneumatyczny. Do picia tu, podupcie, tu, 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 tu. O, wyrzuciła, więc mama chowa gumkę.
Rzecz, proszę księdza, bo
No, Anastazja ma znowu zabawkę. Chciałam wam też pokazać nasze, moje własnoręcznie wykonane pojemniki na zabawki. Tam nie ma czekoladki, żabko. Mama wzięła ci w podróż czekoladkę. Więc pokażę wam, jak wyglądają te nasze pojemniki na zabawki. Sorki. Sorki, że tak wami trzęsę. Ale nie chce mi się to teraz ustawić tak, jak stało. Fajnie.
O, niam, niam, nie ma, zobacz, pusto. Cześć.
Parafii są sataniści i ksiądz sobie o tym tak spokojnie mówi.
Nie ma, zobacz.
No to jest koniec świata.
Przepraszam, jeżeli mogę, pani Natalio, to nie są sataniści.
Kukuk.
Z tego co słyszałem, to brzmi tak jak taki chrześcijański heavy metal.
Kukuk. Tak, pobawiliśmy się trochę w kuku. I teraz mama chce pokazać pudełeczka, jakie ci zrobiłam. Jest to coś takiego.
Nie buntowałaś? Oczywiście, że się buntowałam. Nawet
I tu są jedne klamoty Anastazji. Więc tak, do takiego kartona jest nam, do takiego pojemnika, <laughs> już się wygadałam, jest nam potrzebny zwykły karton. On ma chyba, nie wiem, 60 na 40. Anastazja przerwała mi nagrywanie, więc tak, do takiego przygotowania takiego pojemnika jest nam potrzebny karton, zwykły karton, szary karton, 60, ten chyba jest na 40. I tak, sklejamy go od dołu. Ja chyba tak sklejałam go trochę od dołu. I po prostu naciągamy na niego zwykłą poszewkę na poduszkę, tą większą. Nie wiem, ile ona tam ma. No ale taką standardową poduszkę, tą większą na tego dużą taką poduszkę do spania. Naciągamy na karton. Ja akurat w tym przypadku mam zapięty zamek chyba. Tak, mam zapięty zamek, naciągamy go i mam tutaj, przechodzi zamek. No to zapinamy go od środka. Wiadomo, że jak będzie na przykład więcej zabawek i będzie mi po prostu, one będą mi wypływać z kartonu, no to rozepnę ten zamek i praktycznie o tyle pogłębi mi się ten karton, ale na razie w tym akurat jest mniej, więc w ogóle nie widać. I jak nam zostają, czekajcie, postawię Was, żebyście widzieli. O, tutaj są rogi od poduszki, żebyście mi uwierzyły, że to poduszka. Tu jest róg od poduszki i ja wepchłam go po prostu pod spód. I nawet nie widać, czekajcie, naciągnę tu trochę teraz. I nawet nie widać, że coś tu jest włożone. Tu mamy jeden. Możecie na przykład, ja akurat takie poszewki dostałam od mojej mamy, które mi pasują do... Nawet nie, one nie muszą tyle co pasować, ale po prostu są dwie takie same, więc chciałam dwie takie same, żeby te kartony też nie różniły się od siebie aż tak dużo. I mamy takie dwa kartoniki, więc na moje łatwe, szybkie do zrobienia, tanie przede wszystkim też, no bo po co dziecku Na przykład na moje, po co wydawać dla dziecka nie wiadomo ile na pojemniki, jak praktycznie to się tylko liczy zawartość. Więc dla mnie to jest strzał w dziesiątkę. Chciałam ogólnie, miałam inny plan trochę na te kartony, ale zauważyłam, że mieszczą się kartony w poduszki, więc mamy takie, nawet jakby dziecko wybrudziło, można ściągnąć, uprać i będą czyściutkie. Nie trzeba nowych na przykład kupywać. Ja miałam te jakie? Te z Pepco, takie kartoniki ozdobne, no to to była masakra. Wszystko było podarte i dziękuję bardzo za te ich kartony, a te wiem, że nic mi się nie stanie, mała nawet w nie sobie wchodzi, siada i też się nic nie dzieje. Zostało nam tylko tutaj zrobienie porządków z tą oto siatką, z naszymi maskotkami, mamy ich już sporo, Anastazja ma dopiero 17 miesięcy, więc nie wyobrażam sobie, co to będzie nawet do 2 lat. Święta się zbliżają, więc na pewno ktoś nam następnego pluszaka da. Ja sama zaczęłam kupować Anastazji pluszaki z Biedronki. Mamy 3, mamy na czwartego, ale nie było w Biedronce borsuka, więc tak, tego sobie wybrałaś, tak? Więc mamy całą bandę, można powiedzieć, słodziaków i sama je kupuję, to jest najlepsze. A mamy ich dosyć już sporo. Znaczy się, tych akurat sama nie kupuję, no bo nam cała rodzina pomaga zbierać maskotki, tak? Naklejki. Cała rodzina pomagała nam zbierać dla ciebie. Ale samych nawet tych starych, o, tu mamy rybki, konika. No nie będę wam pokazać misiu, bo chyba każdy wie, jak miś wygląda, ale mamy ich też sporo i teraz planuję kupić jakiś karton, ale wyższy, żeby był, wyższy, a dłuższy, o. Bym chciała jej powrzucać te wszystkie, o, tutaj mogę wam pokazać Anastazji ryby. Tatuś wdraża w Anastazję karpiowanie. Anastazja bardzo lubi też się przytulać do karpika, więc jak lubi, niech lubi. <laughs> Bardzo jej się to przydało. Będziemy jeździć za ile? Za pół roku? Już na rybki. Więc tutaj jest Kasia, przedwojenna lalka. Mamy i cioci, i wszystkich razem wziętych. Nie? Gdzie daj buźki? Chodź, daj buźki Lali. Daj buźkę, ma głowę i przekręci.
Jak mojego wuja to miał rękawy do
O, daj buźki. No chodź, daj buźki, Kasi, daj buźki.
Ty to wiesz, jak pocieszysz.
Mua, no ślicznie. Tak całujemy Kasię, tak? Takiego buzia. Uuu, <laughs> ale siupłaś. No to mamy na kolanka usiadłaś. Więc tak, ja na tą chwilę będę kończyć, bo przedłużam, przedłużam, przedłużam i to nie ma być vlog gadany, tylko ma się coś w nim dziać. My teraz będziemy się karmić, zaraz zjemy zupkę.
A ogólnie próbuję Anastazję przytrzymać do tej 12:30 chociaż, żeby poszła mi spać, żeby mi nie marudziła, jak tam będziemy czekać. Dobrze, pa! Witam serdecznie, jesteśmy już w autobusie. Malutka śpi. Trafiliśmy na autobus, który nie ma miejsca na wózki, ale daliśmy radę z panem. Malutka tu stoi, ja też. Malutka oczywiście musiała zasnąć, więc zaraz będziemy ruszać, odezwę się już na miejscu. Hej kochani, my już na miejscu, zmachana. No, chciałam być pierwsza, żeby jak najszybciej po prostu wrócić do domu. Tu jest gabinet, a tu jest malutka, która sobie smacznie śpi. Ja popijam herbatkę i już za niedługo Sławek będzie wyjeżdżał z pracy, więc czekamy. Ja zaraz sobie coś zjem. Jest malutka. Więc będę się do Was tak niekiedy odzywać, bo nic tu ciekawego już się dziać nie będzie. W autobusie to o matko. Przyjechał autobus, tak jak już Wam wspomniałam. Autobus, który nie był przystosowany do wózków. Stałam pomiędzy siedzeniami, a mała tam stała. Ja stałam na schodach, potem nie mogliśmy tego wózka wyjąć. Mam tylko cichą nadzieję, że jak będę jechać z powrotem, to już taki nie przyjedzie. Albo jakąś, nie wiem, jakimś busikiem pojadę, bo tym autobusem to... Dziękuję. Jestem bardziej zmachana tym wyjmowaniem i wkładaniem niż dojściem tutaj. Więc ja się do Was odezwę może jak Sławek przyjedzie, jak będziemy szły już na ten busik nasz. Cześć kochani, znowu to my, już w drodze na kolejny autobus. Jesteśmy, ja przynajmniej jestem tak już zmarznięta. Jest mi tak zimno, że marzę tylko o gorącej herbacie z cytryną. Malutka sobie śpi, Sławek już jest u dentysty, więc teraz tylko trzeba zobaczyć, o której jedzie jakikolwiek autobus albo ten busik i wracamy do domu. Może jeszcze uda mi się wysiąść przy Biedronce i pójść po słodziaka, ale wątpię, bo tam chyba nie ma przystanku. Więc odezwiemy się chyba już do Was z domu, bo jest bardzo zimno.